Ze mną jest młody, mały oporowiec.
Witam serdecznie.
Zapraszam serdecznie na jego kanał. Link w opisie wam dam. I dzisiaj będzie akcja orka na nowej serii z moim kolegą Stachu na dachu bodajże. I to będzie seria Agro Kuzyni i kuzyn. I właśnie Stachu na dachu gdzieś tam pojechał, gdzieś tam po jakiś nawóz czy po paliwo, nie wiem. Dzisiaj będzie akcja orka bez wapna, bo na razie nie mamy. Dobra, jedziemy bez owijania. Bawełnę. Jakiś GPS, to mam GPS-a w mojej 60. Ja sobie zredukuję na piątkę, żeby mi szybciej szło. W sumie to nie ma różnicy, tak czy siak idzie tyle samo.
1000 obrotów w New Hollandzie. I wyjazd pod górkę, góra śmierci.
O tutaj jest nasze pole.
O to
O jeszcze, o tam, o tam, o za kościołem gdzieś tak. A wiesz, mamy na pole do orki.
Zbychu, więc opryskiwacz sobie muszę dostawić.
Ja ciebie, mi z klikiem, prawda? Mi się chłopie wsteczny wrzuciło, a ja jechałem do przodu i mi cofnęło.
No. To ja próbuję odczepić opryskiwacz na podwórku.
Zapraszam widzowie na kanał Małego Oporowca, bo chyba podobna 60 na tym samym polu też mu siadła w rów.
Ale...
Zapraszam serdecznie na jego kanał. Ma różne filmy. Najbardziej to mi się spodobało gospodarstwo po wujku. Czyli, że to co teraz ja nagrałem Agro Kuzyni, to on na tej samej mapie nagrywa gospodarstwo po wuju. Poza filmem coś jeszcze ciebie muszę dopytać, ale dobra.
A religię zaliczałeś? Nikt nie zaliczał, czy tylko ty nie zaliczałeś?
Dobra, jedziemy.
Czekaj, ja mam ZW.
Dobra. Jedziemy gdzieś tutaj. Fajna taka siuntka, tam jest, mamy rów. Tam się wtopa była. Też siuntką. U małego oporowca tutaj. Hamuj, hamuj, hamuluj, hamuluj, hamuluj.
Wino.
Nie no, wdupcyłem się.
I co?
No i nie idzie go chłopie wyciągnąć.
To co, mam przyjechać tę siódemką?
Czekaj, on tu siedzi już.
Chłopie, mnie na tej serii nawet nie ma.
No
Może za rok będę.
ale raczej ciebie też nie będzie tutaj.
Czemu?
Powiedziałeś, że ci się nie chce 1000 modów pobierać. Dobra, czekajcie widzowie.
Ale może
Czekajcie, to muszę...
widzimy się po krótkim cięciu.
Czekajcie widzowie. Ja muszę pobiec po 30.
Nie wiem, że będzie szarpał.
No a jak?
Ale tak jak ja teraz szarpię Fenda.
Czekaj, tutaj... Dobry! Pani Stasiu, ma pan tutaj ten, to do halowania? Dobra, dzięki, biorę.
Ej,
<clears throat> Dobra, idziemy. Tutaj gospodarstwo to będzie za niedługo przedstawiane. Jeszcze wszystkich maszyn nie mamy kupionych.
dobra. Ja się nie bawię w takich chłopków, którzy wiesz, się cackają, że się o zakopał, będzie fajny film w topa.
Ja akurat mam tutaj wtopę u siebie. Będę wyciągał 30.
Powiedziałem, żeby mi tak przyjechał case'em na podwójnych laczach, nie?
<laughs> Aha.
Jak to nie pójdzie,
Jak to nie pójdzie, to tu...
to dzwonię.
No to przyjedzie, to tu jedziesz po...
Nie!
I to dzwonisz po Case'a z 4 laczami. Lub z 3.
Nie, dzwonię po quadrak, po sąsiada takiego quadraka, to niech quadrakiem przyleci, nie? To nie ma sensu. No nie będę się cackał, kurde, gnoje do wywiezienia 2, 3 traktory już siedzą zakopane.
Jak czy ten twój quadrak się...
Jeszcze te się...
Jak czy ten quadrak się zakopie, no to będą dopiero jaja. O, jaki korek!
A to będzie, jak już przestanie padać.
Jaki korek, jaki korek, tam siuntka. Tam siuntka tak w rowie leży, że chłopie tylko dach widać. Wiesz, w tym samym rowie, gdzie ty byłeś.
Dobra.
Siedziałeś.
Wiekopomna chwila, czy Case 400 Magnum na podwójnych kołach wyciągnie zestaw. Co idzie, co ma nie iść? Aha, fajnie. Dawaj, idzie, idzie, idzie.
Siedzi?
Tak, już teraz tak.
I już teraz tak. Kurde, jaki korek tutaj! Co tu się stanęło? Jakiś wypadek był chyba.
Się nie cackam, kurde.
Dobra, ja wyprzedzam, bo kurde, ja muszę jakoś na pole dojechać.
A i to jeszcze...
Dobra, ja się nie cackam, odczepię i dzwonię po Zbyszka, żeby kłotrakiem przyjechał, nie?
O ty debilu, co mi stoisz przy wjeździe? Kurde, przed wjazdem na pole mi stanął.
No, sia.
Widzisz, jakich tu mam debili na tej osadzie. Gdyby był Stachu na dachu, to by było lepiej. Bo by mnie wyciągał. Ale że kuzyn, że Stachu na dachu gdzieś pojechał. Tylko najgorzej będzie, kiedy ktoś tu kurde wbije. O panie! Nie, cię chyca! Dobra, będzie fajny moment, coś czuję, będzie fajny moment. Wiesz, co się stanęło?
Moment, jak nie zrobisz. To...
Kurde, podczepiłem Ursusa, chciałem go wyciągnąć i mi go kurde na boka wywaliło do wjazdu.
Wy? A chcesz coś wiedzieć?
No co?
Quadrak przyjechał właśnie na rejony do mnie. I wyciągamy.
A chcesz coś wiedzieć? Dobra, ja tu przejadę jakoś przez ten rów. Łacie chyca. Kurde, już mój dziadek ma...
Dobra.
Nie no chłopie, gdybyś zobaczył tą 60, która kurde leży na boku, to by się chłopie za głowę złapał. Dobra,
Ty no, Quadrak nie daje rady. To jest taka porządna wtopa, że Quadrak nawet nie daje rady.
kurde, ten Ursus, ta siuntka naprawdę jest jakaś popo, bo ja jej daję do przodu, no nie, no już znowu w topa, kurde. Dopiero co, żem ją wyciągnął i ona już siedzi.
Ty, Quadrak nie daje nawet rady.
Tak, kurde, ja żem znowu się wdupcył do jakiegoś rowu. Dobrze, że żem trzydziechą nie odjeżdżał. Tylko postawiłem ją w rowie blisko. Kurde, jak ona leci na boka. Kurde, jak? Oni to mają dawno, ja daję, kurde, do tyłu, ten mnie nie przodu. Ja cię chyca!
Tak nada.
No nie, no kolejny raz, kurde, kabina rozwalona, ja cię chyca, nie wierzę.
Rzucający coś się robiłem.
Malowane jajca. Ta kurde siuntka jest jakaś stucona. Naprawdę chciałbyś ją wyciągnąć, to nie, kurde, nie wyciągniesz normalnie, tylko że ona ci do góry podleci. Dobra, ja stanę tutaj sobie w rowie. No to fajnie i się jeszcze się trzydziecha wywaliło, chłopie. Co tu się dzieje, to po prostu nie wiem, wszystko żem z salonu kupił. Bo Ursus miał taki...
Cieszy bardzo, cieszy mnie to bardzo, że twoje traktory w rowie, ha, ha, hi, hi, he.
A jeden kurde na boku stał.
Ja się
Nie no, nie opyla ci się. Dbaj tego sąsiada, to nie ma sensu.
Tylko ty to. Czekaj, do Soni. No co tam Zisek? Kurde mój! Nie! Nie! No nie! No kurde, kolejny raz żebym się tam wdupcył. Czekaj, do przodu podjedzie. Oni w to, nie no.
No pięknie.
No naprawdę pięknie, kurde, trzy razy już żebym się wdupcył to siuntką, nie, ja mam to w dupie. Przepraszam widzowie za takie wyrażenie, ale żebym się wkurzył. Dobra, ja naprawdę, żebym się wkurzył, zmieniam tu skrzynię na kurde, na automata. Automat będzie dobry. Miałem na ręczną ustawioną, ale potem zobaczyłem, co się tu odwala. To wolę mieć jednak automata. Czekaj, tutaj dobrze trzeba podjechać. Nie chcę, żeby on ta siuntka mi latała. Bo właśnie widzę, że no kurde, podczepisz się raz, to on ci będzie latać, chłopie.
A ja Bentleya skręcam właśnie. Na podjeździe nowy Bentley.
Ty, szkoda, że nie mam takiego moda do modelu uszkodzeń. Na przykład, że ci silnik siadnie, tam ci opona pęknie, to by było zawaliste.
Profesor, jak coś. Opłacało się kupić to DLC.
Jakie?
Do takiej gry, żeby móc Bentleya robić. I Mercedesy, nie?
Jak mnie to wkurza, kurde.
Dobra. Pierwsza stronka za nami, lecimy dalej.
Kurde, to bo ja jesteśmy agrokuzyni, prawda? Ta seria się nazywa się tak. Kurde, jak ja to zobaczyłam, jak tu przyjechałem, mówię, a to będzie fajnie, fajna orka pójdzie. Kurde, no fajnie, fajna, kurde, orka. Już trzy razy siuntka w rowie była. Ty czekaj, ja bym sobie wolał tutaj z boku podjechać.
Ja.
Zapraszam was na kanał Mały Opurowiec. No, polecam wam, on tam różne serie robi, polecam. Może coś jeszcze od niego, jak tak się niedobrze wyrażę, jeszcze coś spróbuję od niego wybłagać. Tak, będę taki chamski, będę ciągle go o to prosił. A jak nie, to jak nie, to mi po prostu kika daj już będzie po tym.
O co?
Potem ci tam powiem. Już raz cię o to prosiłem.
Okej. No,
Raz cię o to już prosiłem.
Ja nie wiem o co.
Na live'ie.
A ja nie wiem.
No to dobrze, że nie wiesz, potem ci powiem. Ja, chłopie, teraz będę zbierał na to, jak to się nazywa, free track czy jakieś inne gówno. Przepraszam za wyrażenie. Żeby ten na głowę i żeby mógł mieć realne, że wiesz, lewa, prawa, góra, dół.
Pitra.
No. Dobrze mówiłem. Simon to ma.
A, Simon to ma.
Ja takich shaderków sobie nie mam. A Simon kupił to nowe czy używane?
Nie wiem, chyba nowe.
Takie nowe to kosztuje już z 500 chyba.
Nie, tańsze są.
300, ale to było 2 lata temu, a teraz była inflacja, więc chyba gówno.
Nie. Fajnie.
Ja też nie wiem.
Proszę.
Kurde, nie hamuj, hamuj, hamuj pan. A zaraz będę kończył odcinek, bo już kurde na tym sobie nerwy zdzieram, ale dobra.
A ile masz minut?
No 15. Zmieniasz te biegi? Słyszałeś to?
A co?
Jak waliłem w klawę, żeby mi zmieniło bieg? Powiem ci, że szkoda mi, że kurde Stachu na dachu naprawdę nie ma tej 60 mojej.
A w ogóle macie tu gospy pobudowane?
Mamy jedną, bo to będzie agro kuzyni, czyli że będziemy mieć razem.
No.
Dobra, pa.
Jak mi się będzie chciało, wody po prostu wbiję może.
No to by się przydało. Cofamy letko, tutaj ładnie będziemy nakręcać. Nie! Nie! Chłopie, milimetry, abym wjechał do tego. Nie, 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 dobrze, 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 na boku.
No co, kończysz odcinek? Czy się skończysz już?
No, kończymy, kończymy zaraz odcineczek. Tutaj.
Możesz coś dłuższe robić.
Wiem, już robiłem, tylko że mi chodzi o to, że mam mało miejsca na dysku i wolę krótsze filmy robić dla was. Dobra, ta świątka mi coś nie chce zmieniać biegu, więc dlatego będziemy kończyć. Widzowie, na tym odcinku będziemy kończyć. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i zapraszam do wpadnięcia na kanał Małego Oporowca, więc do kolejnego, trzymajcie się, cześć!